Czarno to widzę. Mi się wydaje, że nas zwolni.
Kuźwa, ale dlaczego akurat nas? Czemu?
Może się dowiedziała, że zepsułeś ksero, bo sobie skanowałeś pośladki.
Weź, jest to... Cicho, cicho!
Panie Andrzeju! Panie Andrzeju! No nareszcie!
Tak, nareszcie. Szefowo, szefowo, spokojnie. Zanim szefowa cokolwiek powie, chciałbym poinformować, że to nie były moje pośladki. To Danka z księgowości. Danka z księgowości. Ja mam normalnie w kształcie jabłka, ale ona ma w kształcie gruszki. Ma klasyczną gruchę taką, gruszkę ma. I naprawdę, proszę bardzo, możemy porównać odciski. Ja jestem...
Nie, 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 absolutnie nie!
Nie, ale spokojnie, nie, żeby było wszystko...
Nie. Słuchajcie, lepiej się trzymajcie, bo jak to usłyszycie, siądziecie z wrażenia.
Byle nie na ksero.
Słuchajcie, tatuś załatwił francuskiego inwestora. Polecicie do Francji wynegocjować kontrakt.
My?
No wy. No, pracujecie razem, pan zna francuski.
Znam?
No tak, no oczywiście, proszę bardzo. Mam tu pana CV. Francuski biegły w mowie i w piśmie.
Co? Znaczy tak, znaczy oui, oui. No znam, znam, znam. No skoro tak napisałem, to <laughs> znam. <laughs>
A pan Łukasz zna francuski?
Na wtorek mogę umieć.
No nie, no właściwie pan negocjuje, pan Andrzej tłumaczy. A tu jest cały brief.
Ale uwaliłem.
Słucham?
Ale uwaliłem! A tak mówią Francuzi, jak już nie mogą się doczekać wyjazdu. <laughs> Takie niemieckie Reisenfieber. <laughs>
O, niemiecki też pan zna.
A co napisałem w CV?
No właśnie nic pan nie napisał.
To nie znam.
A pan Łukasz?
Na wtorek mogę umieć.
Nie trzeba. Właściwie przez Niemcy to tylko przylatujecie, a tam i tak z każdym można dogadać się po angielsku. Co pan robi?
Moment, sprawdzam, na jakim poziomie znam angielski. Bo, trzymaj to!
I?
Komunikacyjny. No to jak komunikacyjny, to w samolocie się dogadam. To spokojnie. Spokojnie. Dogadam się.
Dobra, chłopaki, pakujcie się, bo nie ma czasu i... Ale uwaliłem?
No tak, tak, tak. Prawie perfekcyjnie. Tylko tam jest akcent na ostatnią sylabę i takie długie mm.
Ale uwaliłem.
Ale uwaliłem.
Ej, ten francuski nie jest taki trudny. Długo pan się uczył?
To ze słyszenia można w sumie, nie?
Można ze słuchu. Mój wujek to się niemieckiego nauczył z filmów i jak pojechał do roboty, to tam były te same teksty. Ja, Hans, Schnella.
No, także tak, a przepraszam bardzo, szefowo naszego szefa.
Córko.
Wiem. A kiedy jest ten wyjazd?
O.
Właściwie jutro, ale ich prezeska ma dzwonić dzisiaj o godzinie 12.
Orzesz. Orzesz. Tak? Proszę.
Bonjour, je m'appelle Véronique Canard. Nous allons nous rencontrer à bientôt. Allô, allô?
Alo, alo, tak, też lubię ten serial. <laughs> Alo, alo, oui. Je peux pas. Je peux pas, pepon. Oui, pepin, pepin, tu, pepin. Te pepon. Alo?
Je suis désolée, je ne comprends pas ce que vous dites.
Da, didit. Dużo didit. Jak tutaj samochody, to didit. <laughs> A tam jest dużo. Że wjeżdżam do tunelu. Merci. Tak podziękuję ci, merci, że jesteś tu. <laughs> No, to jesteśmy umówieni w tym Madrycie.
W Paryżu.
To ja jeszcze tam zadzwonię i doprecyzujemy to. Madryt, Paryż, to tak blisko siebie normalnie, rzut francuskim beretem.
A tak, no, ale chłopaki, jak powiedzieć powodzenia?
Macie przeschane.
Macie przez Hanę. No, to chłopaki, macie przez Hanę.
Mamy.
Mamy. Ty jesteś po prostu nienormalny! Jesteś nienormalny, przecież to się od razu wyda, że ty nie znasz ani słowa po francusku!
Przestań panikować! Przestań panikować! Dlatego kupiłem słownik. Mam jeszcze godzinę, ogarnę. Proszę bardzo. Dzień dobry. Bonjour.
Bonjour.
A jest napisane bonjour.
Się pewnie się inaczej się pisze, się inaczej się czyta.
Kuźwa, jak może się inaczej się pisać, a inaczej się czytać się?
Normalnie, jak chrzciłem córkę, też było napisane co łaska, a się czytało 500 złotych.
Andrzej? A co ty robisz w domu o tej porze?
Ewelika, <laughs> bo słuchaj,
No?
lecimy do Francji.
Misiu, czyli jednak pamiętałeś?
O kurwa, o czym?
Jak o czym?
No.
O naszej rocznicy ślubu. Jezu, a ja już do matki zadzwoniłam, jak cię zwyzywała, że kretyn, że debil, że impotent, że dzieci nie mamy. A nie szkodzi. Kochanie, tak się cieszę.
No.
To ja biegnę się pakować.
Tak, tak.
Do Paryża.
Zaraz poczekaj, Ewelinko, poczekaj, poczekaj, bo z tym wyjazdem to jest tak, że
No.
musimy kupić trzeci bilet dla Łukasza.
Ale po co?
O, on ma takie problemy w firmie. Słuchaj, wiesz, że nakłamał, że zna hiszpański? On zna hiszpański. No, powiedz coś po hiszpańsku, proszę bardzo. Mów!
Buenos dios, desperados idiotos.
No dobrze, ale ja nadal nie rozumiem, dlaczego Łukasz ma lecieć z nami w romantyczną podróż do Paryża.
O, Ewelinka, nie rozumiesz tego. Edyta wywaliła go z domu, bo myśli, że ma innego. Bo ma innego.
Ojej, Łukaszku, czyli już się dowiedziałeś. Ojej, już całe miasto mówi o Edytce i tym Pawle z siłowni. Tak mi przykro.
Jakim Pawle?
Patrz, nie dochodzi do niego. Rogi, które mu wyrastają, blokują informacje z mózgu.
Jakim Pawle?
No, Łukaszku, dobrze. Pojedź z nami.
No powiem ci, <laughs> jestem pod ogromnym wrażeniem.
Wow!
No, wielkie to lotnisko, nie?
Nie, jestem pod ogromnym wrażeniem, że z tak wielkim porożem przelazłeś przez tak małą bramkę. <laughs>
Andrzej, przestań, już mu wystarczy.
Oj, co tam, żarty, żarty. Co?
Bonjour. Est-ce que vous, monsieur Kozłowski?
Idź tam, idź, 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 idź.
Boże, coś
Co tu jest grane?
Ja Kozłowski? Kozłowski, idź.
Ha, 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 oui! Ha, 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 la, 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 bonjour!
Oh, bonjour.
Popon, popon!
Bonjour.
Mam przestrzane!
Andrzej!
Ej, boa!
Andrzej! Przestań! Pardonnez-moi, pardonnez mon mari, c'est totalement imbécile.
Monsieur, oui.
Oui, je comprends tout maintenant, je vous invite à café.
Oh, oui, oui.
Oui? Oui, comment?
Oh.
To no...
S'il vous plaît.
Nie no to... Nie no to ona gada po... Nie no i to jest... No oczywiście. Ona gada po francusku. Wszystko załatwi, to by się znowu upiekło, ty szczęściarzu.
Szczęściarzu.
I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love can't leave.
Pierdziele wibracje. Halo! Halo?
Andrzeju, jesteście na miejscu? Jak sytuacja?
Tak, jesteśmy na miejscu, wszystko w porządku. Właśnie negocjujemy. Także tak, jutro wracam z kontraktem.
Wspaniale, wracajcie porannym samolotem. Musisz być rano w biurze.
A co się stało?
Mamy wielki kontrakt z Chińczykami. Przyjeżdżaj, w całej firmie tylko ty znasz mandaryński.
Ja znam mandaryński. Co idioto, co idioto!